Larpy do Paradoksu, to mieliśmy sytuację pod tytułem zgłaszają się nam osoby, zgłaszają, zgłaszają, tak myślę, kurczę, ale mam jeszcze kilka ważnych męskich ról do obsadzenia. Nie może być tak, że grają same kobiety, więc ja myślę, że to... A ponieważ tak, yy, ciężko mi się wypowiadać, bo ja się zdaję sobie sprawę z tego, że Lans Macabre składa się głównie z facetów. <laughs> Tylko z facetów. Te... Nie chciałbym tak na forum publicznym. Tylko facetów, ale to akurat wynikało, wyniknęło z jakby zupełnie innych przyczyn niż to, że my nie akceptujemy kobiet w naszej grupie, bo to nie jest prawda. Natomiast yy, z, część z naszy, część z moich kolegów z grupy ma, ma takie sesje, na których są na przykład same kobiety. I e, przygody toczą się wokół nich i one genera- i to nie są solówki, tak? <laughs> Przygody toczą się głównie wokół nich, one zdecydowanie grają pierwsze skrzypce. Więc dlatego mówię, temat był dla mnie postawiony trochę w dziwny sposób i to tyle na razie tytułem wstępu.
Dobrze, dla... Tak? Możesz, ale możesz, my ci nie zabraniamy.
To znaczy, to sytuacja wygląda tak.
Jeżeli ja bym chciała grać na larpie, to mogę grać facetem, chyba że to larp. Ale mogę się, nie wiem,
Kiedy mówiłem o rolach żeńskich i rolach męskich, już tłumaczę, chodziło mi o takie sytuacje, że jeżeli gramy larpa politycznego i tam na przykład jest ślub, to jedna postać musi być kobietą, druga mężczyzną. Nie mówię o tym, kto je gra. Najczęściej... Ale mi to nie przeszkadza, natomiast jeżeli odtwarzamy sytuację historyczną... Znaczy, nie uważam, żeby penis pomagał lub przeszkadzał w odgrywaniu określonych ról. Natomiast wiem, że często przeszkadza innym w odgrywaniu w stosunku do tych ról.
No dobra, poza tym...